Siemaneczko, to znowu ja, Bezetatowy. Wiecie co, dzisiaj zapraszamy do odcinka specjalnego, specjalnego tylko dlatego, że ma on taką wartość dla nas sentymentalną. Powiem dlaczego. Ale bowiem jesteśmy dzisiaj na torze. Jak widzicie, jest Challenger, jak widzicie, jest GTR, jak widzicie, jest moja żona Martyna. My jesteśmy fanami Szybkich i Wściekłych, jesteśmy fanami Szybkich i Wściekłych, jesteśmy fanami. I postanowiliśmy, że ten odcinek nagramy wyjątkowo dla siebie, także oczywiście dla Was, bo to zestawienie chce zobaczyć na pewno cała Polska. Jesteśmy na torze Krzywa w miejscowości Krzywa.
Krzywa.
Jeżeli chcecie to zobaczyć, dajcie nam teraz 5 sekund, wsiadamy już do środka i widzimy się na torze. Buźka.
Hey, Sila.
Ja w sobie emocje trzymam. Masakra. Przesada. Ma 770 koni. 717 miał Hellcat, ale to się trzyma drogi. Przegięcie.
Patrzcie, co ja tu dla was mam. A mianowicie mam dla was to i to. Nissan GTR i Dodge Challenger. Na pierwszy świecznik pod lupę bierzemy mojego faworyta dzisiejszego zestawienia, Dodge'a Challengera. Dlaczego mówię o nim jako pierwszym samochodzie? Mimo tego, że GTR jest autem, które mi się od dziecka marzyło, to właśnie kiedy pierwszy raz w życiu zobaczyłem Dodge'a Challengera w nowej kaście, zacząłem marzyć i śnić jeszcze bardziej niż przy takim GTR-ze. Mówię dlaczego. Za mną stoi 6-litrowa jednostka napędowa o mocy 500 koni. Newtów ma chyba 644, choć każdy portal podaje inaczej. Wolno ssąca, niczym nie do zajechania, nieposkromiona, amerykańska dzika bestia. Jest to po prostu idiotoodporny samochód, dlatego może ja się z nim utożsamiam, jak kiedyś powiedziałem, bo nie można tego auta zajechać w żaden sposób. Co jest jeszcze piękniejsze i co go różni od GTR-a, o którym zaraz będę mówił, to napęd. Tam mamy napęd na 4 koła. Pozwala nam to wsiąść do auta, jechać i się czuć mega bezpiecznie mimo tej mocy, którą ma pod maską, a nie o to w tym wszystkim chodzi. Jeżeli chcemy trochę adrenaliny, bo po to wychodzimy czasami z domu, żeby sobie pojeździć, się zrelaksować, to tej adrenaliny no dostarczy nam jedynie prędkość w Nissanie GTR-ze. A tu każde wciśnięcie pedała, każda reakcja na gaz, każdy jeden zakręt, tym bardziej jak popada, pomoże nam się zrelaksować jeszcze bardziej. Ja osobiście zakochałem się w tym aucie od pierwszego wejrzenia, nawet jeżeli mówimy o pierwszej kasie Challengera, a trzecia, sami zresztą ocencie.
Jak sami widzicie, z poprzednich modeli Challengera, nie mówimy o drugiej generacji, bo ta była kompletnym śmietnikiem, ale pierwszej generacji, której produkcja rozpoczęła się w 1969 roku, trwała bodajże 8 lat, czyli do 77 roku, już sprawiła, że popyt na to auto był tak duży, że produkcja nie nadążała. Potem weszła druga generacja, to wszystko się zepsuło i Dodge sobie w pewnym momencie zrobił 25 lat przerwy, po czym na rynek wrócił z czymś takim. Jest to jedyny muscle car. Jedyny dzisiaj zachowany muscle car, którego buda jest tak samo absurdalnie brzydka, że aż piękna. Jest jedyna buda ze wszystkich dostępnych muscle carów, w której dalej widzimy muskulaturę danego samochodu. Jest jedyny muscle car, który mimo wszystko, mimo tych dwoje drzwi, które ma, gabarytami przypomina BMW 7. I nie chcę nic dzisiaj mówić, ale widząc Mustanga dzisiaj na europejskiej drodze, mówimy europejski czy tam amerykański Passat. Nie robi w ogóle wrażenia. Mówiąc o Camaro, oczywiście, przyznaję, ZL1, Egzorcysta i tak dalej. To są auta, które wyglądają naprawdę pięknie. Pokusiłbym się nawet stwierdzić, że wyglądają nieco ładniej niż to, ale dalej nie mają nic wspólnego z budą, w której zostały zaczęte produkcje tego samochodu, bo wyglądają zupełnie inaczej. Jedyny muscle car, jedyny w swoim rodzaju, który zachował starą linię. Stare, brzydkie kanty, toporność wizualną, muskulaturę, to jest Dodge Challenger. I dlatego dzisiaj osobiście ja pokażę Wam, na co stać tą bestię. Jesteśmy przy drugim samochodzie. Drugim samochodem jest Nissan GTR. W wersji standardowej, w jakiej wypuszczał go japoński producent, miał on pod maską 550 koni, silnik V6 na podwójnej turbinie. Tak jak wspomniałem na początku tego filmiku, jesteśmy we Wrocławiu nie przez przypadek, bo to auto należy do obornickiej firmy Vactune. I dlaczego akurat, no, bo oczywiście oborniki są blisko Wrocławia, no nie powiedziałem, ale ten samochód należy właśnie do tej firmy i ta firma stworzyła ten samochód tylko dlatego, żeby zawsze pokazywać klientom, na co ich stać. Już teraz powinno Wam dać trochę do myślenia, dlaczego mówię stworzyła. Bo jeżeli standardowa wersja Nissana GTR ma 555 koni, to ta ze standardem nie ma nic wspólnego. Dlaczego? W tej wersji Nissana pod maską znajduje się motor napędzany mocą 770 koni. Jeżeli w standardzie auto osiąga wynik 3,6 do setki, a wersja najpotężniejsza tego modelu Nismo 2,7, to szczerze mówiąc ten model samochodu, ta wersja tak stuningowanego auta i motoru napędza to auto do pierwszej setki, podejrzewam, w mniej niż 2,7 sekundy. I dlatego się tak mocno jaram, bo zaraz będziemy to auto testować na torze.
Podoba mi się jedna rzecz, bo Dodge wrócił do debiutu swojego modelu, czyli Challengera, po 25 latach przerwy, czyli w 2008 roku wrzucił do sprzedaży właśnie ten nowoczesny model Challengera, a Nissan GTR, mimo że z projektem zadebiutował w 2007 roku, to model do sprzedaży trafił też w 2008, więc jeżeli chodzi o to, jak dużo czasu mieli inżynierowie, żeby doskonalić swoje jednostki, nikt nie miał tutaj przewagi na pewno czasowej, a dzisiaj o tych przewagach dużo będziemy rozmawiać, bo zobaczymy to wszystko w ich naturalnym środowisku.
Pequeno.
Wszyscy kojarzą Szybkich i Wściekłych. No ja jaram się tym filmem, Martyna jara się tym filmem, w ogóle wszyscy jaramy się tym filmem. Też właśnie Brian O'Connor z Torettem się ścigają, jadąc GTR-em, jadąc też Challengerem. I naszym marzeniem zawsze było zestawić te auta ze sobą. I oto właśnie jesteśmy. Proszę nas wyprzedzić do pięknego ujęcia, młoda damo.
Chcę wyprzedzić?
Przecież to wygląda przepięknie, moja droga. Jezusie.
No wiem.
Dalej twierdzę, że wolę twój tyłeczek niż jego.
Dziękuję.
Wiesz co, jestem ciekaw, jakbyśmy zestawili twój napęd na 4 z moim napędem na tył. Trzecie trąbnięcie, start.
W ogóle się zbiera długo.
Żona, gdzie jesteś? Halo, halo! Nie widzę cię. A widzę gdzieś z tyłu. Czekaj, awaryjkami ci pomigam. <laughs> Chyba wygrałem, wiecie, ten pierwszy wyścig. Wydaje mi się, że zmuliła. Ale to jest w ogóle nieważne. Ja jestem dżentelmenem i zawsze będę tak robił, żeby cała przyjemność była po mojej stronie. Kurwa, jeszcze musimy nagrywać z tego profilu, gdzie ja zęba nie mam. Rozumiesz? <laughs> Ale błyskotliwe, ty. Słuchajcie, i wszyscy, którzy się czepiają tego zęba, bo on w ogóle zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach, ale w piątek idę go wstawić, także już nikt nie będzie musiał na to patrzeć. Wstawić albo zrobić, ja nawet nie wiem. I myślę nad kolorem. W ogóle w komentarzach dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć tu czarnego, białego czy złotego zęba. Robimy właśnie ankietę, czy widzowie chcieliby zobaczyć u mnie wstawionego czarnego, białego czy złotego zęba.
Niebieskiego, żeby do Challengera pasował.
Dobrze. Niebieskiego, żeby do Challengera pasował. Odłożę krótkofalówkę, żeby ci pokazać, kto rządzi.
Dawaj.
I ten wolno... Znalazłem wytłumaczenie, dlaczego wygrywacie GTR-em.
Dlaczego?
Jest różnica wagi w środku. Słuchajcie, teraz czas na to, żeby powiedzieć, jakie są różnice między tymi samochodami, bo o tych różnicach mieliśmy dzisiaj dużo gadać. Chciałem o tym mówić, kiedy pokonywaliśmy tor w jak najlepszym czasie, czyli ja i Martyna, ale Martyna była za bardzo skupiona, żeby pokonać ten tor w jak najszybszym czasie, a ja byłem bardzo skupiony na tym, żeby pokonać go nie upalając każdego zakrętu bokiem, co było naprawdę trudne. A skoro budżet już został przekroczony na ten odcinek, no to przecież musieliśmy unikać jeszcze kar, które groziły za upalanie oczywiście każdego zakrętu bokiem na torze. Jeżeli chodzi o radzenie sobie tych aut w klimacie miejskim czy pozamiejskim, ale już nie konkretnie mówię o torze, no to może zacznijmy od takiej jakby najprostszej informacji, na którą każdy czeka. Mówimy o spalaniu. No Dodge w cyklu mieszanym przy takiej fajnej jeździe daje nam wynik 20 litrów na 100 km.
21. Dodge GTR daje nam jednak ten wynik troszkę większy, niekoniecznie mogę go określić, ale tak myślę, że jest to około 30 litrów. Jeżeli dajemy w kitę, no wiadomo, Dodge też potrafi spalić 30-40, ale GTR podejrzewam w tym przypadku 40-60, no bo jednak ta moc w przypadku tej wersji była mocno podniesiona, także wiadomo, że to spalanie będzie wyższe. Jeżeli chodzi o gabaryty, no to wiadomo, no Dodge jest trochę dużym samochodem, <laughs> generalnie jest to kupeja wielkości niemieckiej limuzyny, a GTR jest to dużo mniejszy samochód. Trzeba powiedzieć jedno sobie wprost. Zakręt skrętu Dodge'a Challengera jest dużo, dużo większy niż zakres skrętu GTR-a. I teraz, jeżeli miałbym być szczery, mimo tego, że Dodge jest większy, GTR jest mniejszy, to zdecydowanie bardziej łatwiej nam by było poradzić sobie w mieście przy jakichś ciasnych zakrętach Dodge'em, aniżeli Nissanem GTR-em. Tylko dlatego, że właśnie ten zakręt skrętu nie pozwala nam na zbyt wiele. No i dobra, coś co też warto oczywiście powiedzieć, czyli koszty utrzymania samochodu. Nie oszukujmy się, Dodge nie jest awaryjnym samochodem. 6 litrów, które daje nam moc 500 koni, to nie jest jakiś specjalny wynik. Silnik nie jest wyciśnięty jak cytryna, także mamy jeszcze duży zapas mocy, duży zapas wytrzymałości silnika, co przekłada się na to, że nie musimy dużo w jego utrzymanie wkładać. Wystarczy wymieniać olej i po prostu jeździć. Jeżeli chodzi o GTR-a, no tutaj niestety mam dla Was bardzo złą wiadomość, bo bardzo awaryjny samochód, bardzo awaryjny układ kierowniczy, no i skrzynia biegów tego samochodu. A co za tym idzie, koszta wymiany takiej skrzyni sięgają naprawdę pięciocyfrowych kwot, co już może na pewno zaboleć portfel. Opinia na temat Challengera. Chyba każdy ją dobrze zna, no. Kto mnie kojarzy, wie, że od zawsze miałem do czynienia z tym samochodem. No i co mogę o tym powiedzieć? Amerykańskie mięśnie, czyli no wiadomo, nie ma tej mocy w przyspieszeniu, ale jest moc w ciągnięciu, czyli nie kojarzy tego oczywiście źle zboczeńcy, ale mamy tu moc pociągową, która pozwala nam jednak, wiecie, polecieć sobie bokiem jak chcemy, bo ten napęd na tył naprawdę na dużo nam pozwala, a auto zachowuje się jakby było stworzone do tego, żeby latać bokiem. Naprawdę układ kierowniczy, zawieszenie, to wszystko sprawia, że to auto ślizga się jak po tafli lodu. Nie mamy tutaj przyspieszenia od 0 do 100, bardzo szybkiego jednak. Mówię, te konie pozwalają nam na bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o GTR-a, wiadomo, napęd na 4 turbiny, inna forma wkręcania się silnika na obroty. No jednak przyczepność przy napędzie od 0 do 100 jest całkiem inna, więc mamy inne odczucia z jazdy, ale to nie oznacza, że one są lepsze. Wiadomo, każdy znajdzie coś dla siebie. Moim zdaniem dobry samochód jedzie szybko prosto, a dobry kierowca jedzie szybko na zakrętach. Także w ogólnej opinii dla mnie Challenger zawsze będzie wyzwaniem dla prawdziwego mężczyzny. GTR będzie zabawką dla każdego, żeby mógł się pobawić, pojeżdżąc trochę na torze, pojeżdżąc trochę na prostych. No i tyle, jeżeli chodzi o opinię na temat tych samochodów. Ja Wam powiem tak, zanim jeszcze skończymy, chciałbym Wam podziękować za cierpliwość, za to, że jesteście, zapraszać do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Jeśli podobał Wam się film, dajemy też oczywiście łapkę w górę, polecamy znajomym i ślemy to po prostu w świat, bo tego właśnie będzie więcej. Także zanim jeszcze zakończymy, krótka ciekawostka, o której przeczytałem przed nagrywaniem informacji na temat auta, także zapraszam do tego, a widzimy się już w następnym odcinku. Buźka!
Fajną taką ciekawostką, bo za dużo nie mogę powiedzieć, bo podejrzewam, że cały odcinek musiałby być dedykowany tylko i wyłącznie jednemu samochodowi. Jest pewien smaczek, któryś z inżynierów poszedł z drugim inżynierem z Dodge'a na kawę, pomyśleli sobie, w zasadzie projektujemy samochody dla ostatnich skończonych debili, którzy generalnie biorą auto tylko po to, żeby upalać nimi gumę, co zresztą proszę bardzo, zobaczcie na tym filmiku. I oni siedząc pomyśleli, że skoro już tak mocno cierpimy na stan umysłowy, mówię o sobie generalnie, to zróbmy coś dla nich pożytecznego, żeby tym autem jeździło im się dużo lepiej i radzili sobie dużo lepiej w takich ekstremalnych sytuacjach, w których oczywiście znowu wyłączyli część szarych komórek, spalili gumę, nie przemyśleli, że muszą czymś wrócić do domu, a nie mają czym, bo przecież druty zostały zamiast opon. Może nie druty, ale łysa opona. Zobaczcie, mamy taki fajny smaczek. Jeżeli przyjrzycie się rozmiarowi opony, mamy 305 na 35 na 20. I teraz chodźcie, pokażę wam coś. Mamy rozmiar, uwaga, 305 na 35 na 20. I teraz o co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że generalnie z tyłu powinniśmy trochę szerszą oponę, a z przodu węższą. Mi osobiście to przeszkadzało trochę przy lataniu bokiem, bo jednak przerzucenie masy przy tej szerokości opony z przodu jest nieco uciążliwe, bo tej trakcji za dużo łapie, ale zamyśle ci inżynierowie, te mądre głowy miały to, że kiedy taki młokos jak ja wsiada do samochodu i zaczyna palić laka i w końcu się budzi i mówi, ty, nie będę miał czym wrócić do domu, wystarczy, słuchajcie, wystarczy odkręcić to koło, przełożyć je na to koło, przełożyć na tą część samochodu i mamy nowiutką oponę, żeby wrócić bezpiecznie do domu. Oczywiście jutro będzie trzeba jechać do wulkanizatora i wymienić przód, ale dzisiaj wrócicie bezpiecznie do domu. Taki smaczek, o którym ja nie wiedziałem, posłuchałem sobie i się dowiedziałem i myślałem, że się z tym z wami podzielę. Także to by było na tyle, jeżeli mam coś powiedzieć. Zmęczyłem się, stary. Teraz dopiero będziesz kurwa latał.
Ty O! Się spociłem! Kurwa! Ła!
Moje nogi.
Dlaczego masz mi brzuch na wierzch wyszedł? Ała, ała!
Ja chcę jeszcze raz, ale czekaj, pas zapnę, kurwa, najpierw.